A więc zapalenie samochodu, który w sumie spędził kilka lat w garażu. Nigdy nie stał na, na dworzu. I ma słabe świece żarowe, o czym właściciel nie mógł wiedzieć. Włączamy, wyłączamy, włączamy, wyłączamy, włączamy, wyłączamy, włączamy, wyłączamy, włączamy, wyłączamy. Zapalamy. O. I mamy od razu zapalone. Witam wszystkich. Dzisiaj taki króciutki teścik, przejażdżka, jazda próbna Golfem Plusem z dwa tysiące piątego roku z silnikiem jeden dziewięć T D I, sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy kilometrów przebiegu. Auto w takim dosyć ciekawym, nowoczesnym kolorze. Akurat kolor jest tutaj moim zdaniem dużym atutem tego samochodu. Na fajnych alufelgach, na dwóch kompletach opon, zima, lato i wszystkie w dobrym stanie. Zima praktycznie nówki. Po wymianie wszystkich rozrządów. Tam jest tam cała ilość, dosyć duża ilość faktur różnych do tego samochodu. Książka serwisowa, dwa kluczyki. Auto jest tutaj w Polsce już z dwa trzy lata. Także nie jest to samochód sprowadzony. Właściciel chce go sprzedać. Auto garażował cały czas. Klimatyzacja jest. Radio jest tylko takie tutaj zwykłe, to by trzeba było coś może sobie kupić, chociaż takie volkswagenowskie, oryginalne, takie za sto dwieście złotych, żeby było duże. No tak jest wszystko tutaj, co tylko same podstawy, no nie ma jakichś cudów. Szyby elektryczne cztery, skrzynia pięciobiegowa.
Auto dosyć, jak zobaczycie później na filmie, na oględzinach z zewnątrz, w dobrym stanie, jeśli chodzi o lakierniczo. Nie jest jakoś tam porysowane. Jak na Golfa Plusa nie widać, żeby tam gdzieś na zewnątrz się przedzierała rdza. Ale także to też jest duży plus tego samochodu. Zawieszenie niewybite. Niedawno miał tam robiony przegląd, to wymieniał właściciel jakieś stabilizatory, jakieś gumy. Tam mam wszystko napisane. Może w ogłoszeniu będzie to napisane. No tak to co, no, no normalny, poczciwy golfik. Jakieś tam wady, które są do usunięcia. Wymiana świec żarowych. No, on stał w garażu, to tam właściciel nie wiedział, jak się rano postoi, no to trzeba, żeby ładnie zapalił od kopa, to trzeba kilka razy stacyjkę cofnąć i przekręcić, żeby dobrze się podgrzały te świece, które tam są. Dobre. No tak za pierwszym razem to świece nie nadążą. No i jeszcze tutaj czujnik temperatury, ewentualnie termostat, ponieważ temperaturę tutaj nie pokazuje wcale. No to raczej chyba czujnik mi się wydaje, ale no nie będę już do tego wnikał. Samochód właściciel wystawia w dosyć atrakcyjnej cenie na to wszystko, co jest do niego zaoferowane. Także myślę, że to nie ma problemu, że coś tam parę pierdołek trzeba sobie ogarnąć. Stan budy, przebieg może, jakaś bezwypadkowość, stan w środku, z zewnątrz, a przede wszystkim stan techniczny, bo to raczej już lansować się nikt nie będzie takim Golfem, ale gdzieś tam dla jakiejś kobiety, a właśnie jest to po kobicie samochód, po pani Dorocie, to ktoś, jakaś kobitka może sobie do pracy, czy gdzieś tam jeszcze dojeżdżać i mieć taki w sumie bezawaryjny samochód.
bo są one prostymi samochodami, dobrze znanymi już od wielu lat. Nie stanowią żadnej zagadki dla mechaników i kłopotu. Samochód teraz w śniegu bardzo fajnie się prowadzi. Ma E S P też, co zdążyłem zauważyć. A S R. Opony są dobrej klasy, nie jakieś chińskie. Te zimówki świeże, co są tutaj założone, także bardzo fajnie to wygląda. Samochód tutaj nic nie jest czyszczony, tylko taki jak był przyprowadzony to jest. Tam trochę go spłukałem z zewnątrz, ale i tak to zaraz pewnie będzie brudny. No ale tyle mało wiele można zobaczyć. Nie będziemy dzisiaj robić testu przyspieszenia, nic, no bo no nie ma warunków na to, jak widać. Można spróbować zakręcić jakieś jakiegoś bączka jeszcze. O, zamiast testu przyspieszenia. Dobra. No i właśnie temperatura się nie podnosi, także mówię, termostacik do wymiany. sto złotych. Taki lepszy, bo pewnie raczej ten czujnik może temperatury. Jeśli chodzi o liczniki, rano się żarówka pojawiła, pewnie od wilgoci, bo już teraz widzę, że wszystkie lampki, światełka muszą palić. Tu mniej więcej w środku. Kolor jest naprawdę ładny, nie wiem jak to wyjdzie na, na filmie, ale naprawdę ładny. Jakieś wszystkie tarcze, to wszystko też jest w ładnym stanie. Opony, Daytony, nówki. Także to już też jest taki tysiączek, odchodzi komuś. Tu też tarcza jest ładna. Opona nowa. Także jest komplecik. Jeśli chodzi o wszystkie te nadkola, to naprawdę nic się nie dzieje.
I tutaj mamy takie drobne drobiazgi. Tu mamy odprysk taki. Ale jak na Golfa Plusa to każdy dobrze wie, że to jest nic. Z tej strony też delikatnie wychodzi, ale to naprawdę trzeba by się zbliżyć do końca. Tutaj akurat nic nie ma. Lampy zaparowały, no niestety gorącą wodą myłem na myjni taką. Także się nie ma co dziwić, ale one powinny nie parować normalnie. Z tyłu leży ta półka. Takie na kierownicy było, tutaj pod, pod kolor miał ktoś. No i tutaj jeszcze są ładne opony. Takie na jeden sezon Nexeny. Oczywiście auto nieczyszczone, tam wszystko jest. Tutaj jest dolewka oleju od ostatniej wymiany. Komplet wycieraczek pod nogi. Jeśli chodzi o, o podwozie, nie wiem, czy coś tam widać. Jak to wygląda. Nie wiem, czy mam otwarte. A, są wszystkie osłony. Wszystko jest oryginalne. Nie widać, żeby ktoś coś odczepiał gdziekolwiek. Podsufitka też jest. Kartki na wymiany rozrządów to wszystko mi właściciel wy wydał na osobnej tych. Żadne rolki nie słychać, żeby hałasowały. Akumulator też fajnie pali, bo teraz stał trzy dni. To podgrzałem tymi świecami i było git. No więc to będzie wszystko o tym samochodzie. I to na koniec filmu. Nie jest to jakieś może... Ma swoje jakieś tutaj Wzmianki takiego idealnego samochodu, a jakieś tam ma drobne mankamenty, o których wspomniałem. Ale jak na piętnastoletni samochód, to myślę, że nie jest zły. Sobie tam ktoś może jeszcze pojeździć, a pojeździć. Ani z zewnątrz nie wygląda jeszcze, żeby to by było wstyd, że stary samochód dosyć z tym kolorze się fajnie komponuje. Nowocześnie. Jeszcze całkiem. Tam biegi, sprzęgła, jakoś tu wszystko też fajnie chodzi. Tutaj jeszcze pas musiałem zapiąć, bo lekko drży, jak nikt pasażer nie jedzie. Dlatego sobie zapiąłem tutaj z boku ten pas pasażera. Bo te plastiki tutaj w tym lubią być słyszalne. Jedyna rzecz w sumie taka, która coś tu chrupała. No tak wszystko w porządku. Schowki, wszystko to jest niepoobrywane. Wszystkie są ok. Kierownica też nie jest jakaś najgorsza jeszcze. Radio, jak komuś mogę podpowiedzieć, za trzysta złotych z AliExpress z Androidem do tego samochodu. Można mieć internet, nawigację, wszystko. Idealna sprawa. A nie duży koszt. Tyle sa- samo kosztuje prawie radio zwykłe, byle jakie, jak Androidem. Plug and play, podłącza się i już chodzi. Nie ma żadnego problemu. Takie tam spalania, takie rzeczy tu też pokazuje oczywiście komputer. Nie jest z tym źle. Także takie podstawowe rzeczy wszystkie są, łącznie z klimatyzacją. Różne schowki. Mm. Taki jeździk gdzieś do miasta, do dojazdu do pracy. Ktoś ma większą rodzinę, auto jest wysokie. Myślę, że samochód się nada idealnie.
Open the doors to the garden.